Małysz, Stoch, Schlierenzauer, Weissflog, Nykänen, Ammann, a może Ahonen? Kto jest najlepszym skoczkiem wszechczasów? Chodźcie! Widzieliście kiedykolwiek ranking najlepszych skoczków wszechczasów? Ja osobiście nie. A jeżeli widziałem, to taki według własnego widzimisię. Natomiast nikt dokładnie nie spojrzał na pewne statystyki, które podpowiedziałyby nam rzeczywiście, kto jest najlepszym skoczkiem wszechczasów. Trudno oceniać skoczków na przestrzeni kilkudziesięciu lat i ich porównywać. Natomiast pewne statystyki powinny nam podpowiedzieć, kto rzeczywiście powinien być tym najlepszym, kogo powinno się określać jak piłkarskiego Pele czy Maradonę. Ja postanowiłem przyjrzeć się tym statystykom i rzeczywiście ocenić, kto zasługuje na miano tego najlepszego. Jeżeli spojrzymy na Puchar Świata, jeżeli spojrzymy na pojedyncze konkursy Pucharu Świata, to tutaj według mnie wcale nie dominuje Schlierenzauer, który wygrał 53 konkursy, tylko Ahonen, ponieważ ja przyjąłem taką punktację trochę jak w Pucharze Świata. Za zwycięstwo jest 100 punktów, prawda? Za drugie miejsce 80, a za trzecie 60. Ja przyjąłem, że za każde zwycięstwo w Pucharze Świata zawodnik dostaje 1 punkt, za drugie miejsce 0,8 punkta, a za trzecie 0,6. I w tej klasyfikacji niepokonany jest Ahonen. Ahonen uzyskał aż 88 punktów. 36 zwycięstw, 44 drugich miejsc, <clears throat> 28 trzecich miejsc i suma 88 punktów. Na drugim miejscu Gregor Schlierenzauer 78. Na trzecim Adam Małysz 76,2. Na czwartym Matti Nykänen 68,4. Kolejny Polak na piątym Kamil Stoch 67,4. Tak to wygląda, jeżeli mowa o konkursach w Pucharze Świata. Pojedynczych konkursach w Pucharze Świata. Tutaj, tak jak wspomniałem, najlepszy jest Janne Ahonen. W Polsce prowadzi Adam Małysz, drugi Kamil Stoch, trzeci Dawid Kubacki 16,8, czwarty Piotr Żyła 12 punktów i piąte miejsce zajmuje Piotr Fijas 7,4 punkta. Wspomniałem o pojedynczych konkursach Pucharu Świata. Tam zawodnik dostał, tak jak mówię, za pierwsze miejsce 1 punkt, za drugie 0,8, za trzecie 0,6 punkta. Ale jeżeli spojrzymy na klasyfikację generalną i wygrywanie pewnych zawodów, to już ta punktacja się zmieniła, bo za kryształową kulę przyznawałem 25 punktów, Później za drugie miejsce 80% pierwszego miejsca, czyli 20 punktów, a za trzecie miejsce 15 punktów. Dlaczego 25 za zwycięstwo? Otóż wyliczyłem, że średnia konkursów w Pucharze Świata od istnienia Pucharu Świata, czyli od sezonu 79-80, to liczba 25, więc przyjąłem, że po prostu za zwycięstwo Pucharu Świata 25 punktów. Za drugie miejsce to po prostu analogicznie do Pucharu Świata 80% z pierwszego miejsca, czyli 20 punktów i za trzecie 15 punktów. I tutaj również bezkonkurencyjny okazuje się Janne Ahonen. Dwie kryształowe kule, dwa drugie miejsca i 4 razy na trzecim miejscu. Suma 150 punktów. Drugi Matti Nykänen 120, najlepszy z Polaków Adam Małysz 115. Kolejny z Polaków Kamil Stoch jest dopiero na szóstej pozycji, dopiero albo Jasz ma 100 punktów, ale weźmy pod uwagę, że w tym sezonie najprawdopodobniej skończy Puchar Świata na trzeciej pozycji i będzie miał tyle samo punktów co Adam Małysz, czyli 115. Kolejny z Polaków, który zmieścił się w pierwszej trójce Pucharu Świata, to Stanisław Bobak. Raz był na trzeciej pozycji, dlatego jeżeli chodzi o Polskę, jest na trzeciej pozycji, bo ma 15 punktów. Przed nim, tak jak wspomniałem, Kamil Stoch 100 punktów, a na najwyższej pozycji Adam Małysz 115 punktów. Teraz skupmy się na Mistrzostwach Świata w lotach narciarskich. Loty są zawodami specyficznymi, mało mamutów jest ogólnie na świecie, dlatego stwierdziłem, że tych punktów za złoty medal na Mistrzostwach Świata nie może być za dużo. Oczywiście przyznawając punkty znowu poszedłem bardzo analogicznie. Otóż w Pucharze Świata rozegrano 123 konkursy na mamutach. 123 podzielone przez ilość sezonów wyszło, że przeciętnie w każdym sezonie są 3 konkursy. Z racji tego, że Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich odbywają się raz na 2 lata, tą trójkę pomnożyłem razy 2, a to oznacza, że za zwycięstwo na Mistrzostwach Świata w lotach narciarskich zawodnik ma przyznawane 6 punktów. Za wicemistrzostwo znowu analogicznie 80% ze zwycięstwa, czyli 4,8. Za trzecie miejsce 60% ze zwycięstwa, czyli 3,6 punkta. Kto jest najlepszym zawodnikiem, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich? Tym razem Matti Nykänen, 21,6 punktów, pierwsze miejsce. Na drugim miejscu Steinel Warter, Szwajcaria, 16,8. Ex aequo ze Svenem Hannawaldem, który również wygrał dwa razy i raz był drugi. Polacy no, w tej klasyfikacji nie mieszczą się w pierwszej dziesiątce. Najlepszy z Polaków to oczywiście Kamil Stoch, który ani razu nie wygrał, ale był raz na drugim miejscu. Zdobył srebrny medal na Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich, dlatego ma 4,8 punktów. Na drugim miejscu Piotr Fijas, który Cieszył się raz z brązowego medalu i 3,6 punktów. Największy problem miałem z przyznawaniem punktów w turnieju czterech skoczni. Z jednej strony są to bardzo prestiżowe, medialne zawody, ale nie trwają tak długo jak Puchar Świata. Ale tak samo są raz na rok, więc stwierdziłem, że dam tyle samo punktów za zwycięstwo w turnieju czterech skoczni, co za zwycięstwo w Pucharze Świata, czyli za odebranie kryształowej kuli. No i w tej konkurencji tak samo najlepszy okazał się ponownie Janne Ahonen, ponieważ wygrał ten turniej czterech skoczni 5 razy, 3 razy był drugi i 2 razy trzeci, czyli 5 razy 25 punktów, 3 razy 20 i 2 razy 15, suma 215, bezkonkurencyjny. Do pierwszej dziesiątki załapał się jeden Polak, jest to oczywiście Kamil Stoch, najbardziej utytułowany nasz rodak w tej konkurencji, czyli w konkurencji turnieju czterech skoczni. Zajmuje on 9. pozycję, 3 zwycięstwa, czyli 75 punktów, ex aequo z Helmutem Recknagelem z NRD, który również wygrał turniej czterech skoczni 3 razy. Kolejni Polacy, jeżeli spojrzymy na nasze podwórko, polskie podwórko, no to na drugim miejscu jest ex aequo Adam Małysz i Dawid Kubacki po 40 punktów, po jednym zwycięstwie i po jednym trzecim miejscu, a na czwartym miejscu Piotr Żyła, raz był drugi, 20 punktów. No a tak jak wspomniałem, w Polsce najlepszy jest Kamil Stoch, 75 punktów. Przechodzimy do Mistrzostw Świata w narciarstwie klasycznym. Ile punktów dać za złoty medal? Skoro za zwycięstwo w turnieju czterech skoczni oraz za zwycięstwo w Pucharze Świata było 25, a te zawody rozgrywają się raz na rok, a Mistrzostwa Świata rozgrywają się raz na 2 lata, to stwierdziłem, że tą liczbę trzeba podwoić. Dlatego za zwycięstwo na Mistrzostwa Świata zawodnik otrzymuje 50 punktów, drugie miejsce 80% z pierwszego miejsca, czyli 40 punktów, a brązowy medalista 30 punktów. No i w tej konkurencji w końcu na najwyższej pozycji jest Polak, no i jest oczywiście Adam Małysz, który czterokrotnie wygrywał tytuł Mistrza Świata. Raz był drugi i raz też kończył zawody na trzeciej pozycji. Suma 270 punktów. Co ciekawe, na drugiej pozycji jest aktualny mistrz świata Stefan Kraft, który wygrał 3 razy i 2 razy był trzeci, to jest 210 punktów. Adam Małysz jest jedynym Polakiem, który zmieścił się w pierwszej dziesiątce. Jeżeli spojrzymy na polskie podwórko, to na drugiej pozycji jest oczywiście za Adamem Kamil Stoch, 90 punktów. Na trzeciej pozycji aktualny mistrz świata Piotr Żyła, 80 punktów. Czwarty Dawid Kubacki, 50. Piąty Stanisław Marusarz, 40 oraz Antoni Łaciak, 40.
No i stawkę zamyka Daniel Stanisław Gąsienica, 30 punktów. Pora na Igrzyska Olimpijskie. Tym razem za zwycięstwo dajemy 100 punktów, ponieważ skoro za złoto na Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym dawaliśmy 50 punktów, no to Igrzyska Olimpijskie są rzadszym zjawiskiem, odbywają się raz na 4 lata, a nie raz na 2, więc tą stawkę trzeba podwoić, dlatego za złoty medal dajemy 100 punktów, za srebrny dajemy 80% ze złotego, czyli 80 punktów, zaś za brązowy medal dajemy 60 punktów, analogicznie 60% z pierwszego miejsca. Na Igrzyskach Olimpijskich najlepszy oczywiście jest Simon Ammann, on wygrał 4 złote medale, dlatego 400 punktów. Na drugim miejscu jest utytułowany Fin Matti Nykänen, 380 punktów, 3 zwycięstwa, 1 srebrny medal. A na trzecim miejscu mamy już Polaka, Kamila Stocha, 3 złote medale i 300 punktów. 300 punktów uzbierał również Adam Małysz, ale ani razu nie wygrał złotego medalu, dlatego jest na czwartej pozycji, 3 srebrne medale i 1 brązowy, czyli 3 razy 80 i 1 razy 60, czyli suma również 300 punktów. Na Igrzyskach Olimpijskich z Polaków zdobywali jeszcze medale, tylko zdobywał medal Wojciech Fortuna, zdobył on złoto, dlatego ma 100 punktów. Na razie 3 Polaków zdobywało medale na Igrzyskach Olimpijskich, jeżeli chodzi o rywalizację indywidualną. No i kto jest tym najlepszym skoczkiem wszechczasów? Wzięliśmy na tapetę Puchar Świata, pojedyncze konkursy Pucharu Świata, turniej czterech skoczni, Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich, Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym i Igrzyska Olimpijskie. W czym jest problem? Ano w tym, że nie wszyscy zawodnicy mieli okazję uczestniczyć w tych 6 najważniejszych imprezach, że tak to nazwę, ponieważ Igrzyska Olimpijskie trwają od 1924 roku, Mistrzostwa Świata również od 24, z kolei turniej czterech skoczni od 1953 roku, a Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich od 1972 roku. Z kolei Puchar Świata zaczął się w sezonie 1979-1980. Dlatego przyjąłem, że w rankingu uwzględnimy tylko tych skoczków, którzy mieli okazję skakać w Pucharze Świata oraz we wszystkich najważniejszych imprezach, które wymieniłem. Dlatego w tym rankingu zabraknie niektórych gwiazd, które nie załapały się do tego rankingu, ponieważ nie miały okazji uczestniczyć w Pucharze Świata na przykład. No i to jest m.in. Birger Ruud, Helmut Recknagel, Toralf Engan, Bjorn Wirkola i Jiraszka czy Hans-Georg Aschenbach. Dlatego tych skoczków pomińmy, ponieważ to jest bez sensu ustawianie ich w jednym szeregu ze Stochem, Ammannem, Małyszem, Ahonenem, ponieważ pod tym względem mają gorzej, bo nie mogą nabić punktów w Pucharze Świata czy w pojedynczych konkursach Pucharu Świata. No ale jeżeli właśnie weźmiemy ten ranking, ten świat najlepszych skoczków na przełomie 1979 roku a 2020, bo ten sezon jeszcze się nie skończył, więc nie bierzemy go pod uwagę, chociaż bierzemy pod uwagę Mistrzostwa Świata i Turniej Czterech Skoczni, które niedawno się odbyły. Ale no nie bierzemy pod uwagę końcowej klasyfikacji Pucharu Świata, bo tam jednak wszystko się jeszcze może wydarzyć. Nie wiadomo, czy Markus Eisenbichler skończy na drugiej pozycji, kto na trzeciej, tak? Więc bierzemy to, co się wydarzyło do tej pory. No i 10. miejsce zajmuje, uwaga, fanfary, Stefan Kraft. 380 punktów i 0,4. Tyle uzbierał Austriak, a przypomnijmy, że Austriak jeszcze nie zdobył żadnego medalu olimpijskiego, więc ma co nadrabiać. W ostatniej chwili po Mistrzostwach Świata w Oberstdorfie wszedł do tej dziesiątki po tym złotym medalu, bo na 10. pozycji był Peter Prevc, no ale teraz Austriak awansował na 10. pozycję i to on w moim uznaniu, według mojej punktacji znalazł się na tej 10. pozycji. Dziewiąta pozycja, również Austriak Andreas Goldberger, 436,6 punktów, więc no sporą nadwyżkę ma nad Stefanem Kraftem, więc Kraft ma co gonić i to jest dziewiąta pozycja. Ósma pozycja, kolejny Austriak, tym razem Thomas Morgenstern, no i 449,4 punktów. Więc Austriacy naprawdę drużynowo bardzo dobrze wypadają, jeżeli chodzi o ranking wszechczasów. I uwaga, siódme miejsce, czwarty z rzędu Austriak, tym razem Gregor Schlierenzauer, 573,8 punktów. No i na szóstej pozycji trochę taki wielki przegrany, bo jak wymienialiśmy te wszystkie poszczególne konkurencje, igrzyska, Puchar Świata, turniej czterech skoczni, to on tam był najlepszy, ale no nie zdobył żadnego indywidualnego medalu olimpijskiego, dlatego mnóstwo stracił w tej tabeli i jest dopiero na szóstej pozycji, a mowa oczywiście o Janne Ahonenu. Janne Ahonen uzbierał 629,8 punktów i jest na szóstej pozycji. Nie ma Polaków, no to uwaga, piąta pozycja, Kamil Stoch, 637,2 punkty. Mnóstwo punktów uzbierał w tym roku również, bo był pierwszy w turnieju czterech skoczni. Trochę też uzbierał w pojedynczych konkursach, więc to ta piąta pozycja jest dla mnie ogromną dumą do radości. No i już wiemy, że jednak Adam Małysz będzie wyżej, więc póki co najlepszym z Polaków jest według mojej opinii Adam Małysz, a czwarta pozycja Simon Ammann 769,4 punkta. No i podium. Podium otwiera Adam Małysz 801,2. Drugie miejsce Jens Weissflog minimalnie wyprzedza Małysza 809,2. A na pierwszym miejscu, no też minimalnie jednak, ale no jednak to jest legenda, już niestety nie żyje, no ale to jest legenda tych skoków. Tak się spodziewałem, że jednak w tym rankingu wygra i jest to Matti Nykänen, 845 punktów, więc Matti Nykänen jednak jest nie do pokonania. To jest taki ranking bardzo subiektywny. Ja sobie tak to zrobiłem, żeby po prostu być bardzo sprawiedliwym, czyli dawałem punkty nie tylko za zwycięstwo, ale również za drugie i trzecie miejsca.
Więc no, dla mnie Matti Nykänen tutaj no, góruje w tym rankingu. Polacy również dobrze stoją, mówię, Kamil Stoch piąty, Adam Małysz trzeci. A jeżeli spojrzymy na ranking wszechczasów Polaków samych, no to w tym rankingu oczywiście, tak jak wspomniałem, najlepszy jest Adam Małysz, drugi Stoch, a na trzecią pozycję wdrapał się Piotrek Żyła, 112 punktów, no ale mnóstwo traci do Kamila. Czwarty Dawid Kubacki 106,8, więc mała tutaj strata do Piotrka. No i piąta pozycja Stanisław Bobak, później Fijas i tak dalej, i tak dalej. Tak to wygląda w mojej perspektywie. Mówię, to jest taki trochę z przymrużeniem oka ranking, ale odpowiada, myślę, pewnym umiejętnościom tym skoczkom, ponieważ tak jak mówię, dawałem punkty za top 3 w najważniejszych imprezach. Pomijałem jakiś tam Puchar Świata w lotach narciarskich, no bo nie każdy mógł w nich uczestniczyć. Jakieś rower i tak dalej. Te turnieje, które były przerywane, które mają krótki staż, to pomijałem, ponieważ nie wiadomo, co dalej będzie z nimi. Widzicie, w tym roku rower odwołane, więc stwierdziłem, że takie imprezy pomijam. Pomijam letnie Grand Prix, pomijam dawny turniej nordycki i tak dalej. Skupiłem się na tych najważniejszych imprezach i zrobiłem taki ranking między rokiem 79 a 2020, ponieważ tak jak mówię, dołączanie tutaj takich zawodników jak Aschenbach, Wirkola czy Jiraszka, no jest bez sensu, ponieważ no wtedy skoki narciarskie nie były tak cykliczne jak teraz, czyli co tydzień. To jest moje takie stanowisko na ten temat. Napiszcie swoje rankingi w komentarzach, jak według Was wygląda pierwsza dziesiątka. Jestem ciekawy Waszych opinii, co o tym myślicie, czy podium takie jak Nykänen, Weissflog i Małysz Wam odpowiada. No i co, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! A, i przypominam o dawaniu łapek w górę, polecaniu tego programu, tego kanału. No i klikajcie również w dzwoneczek i dawajcie suby, żebym dalej mógł kręcić takie programy. Cześć!